Nie zrobiłeś hałasu. Nie było to potrzebne. Twoje odejście było prawie niewidoczne, ale wszystko, co pozostało, zaczęło krzyczeć. Złożone ubrania, szklanka w nieodpowiednim miejscu, ręcznik, który zawsze zostawiałeś powieszony, cisza samotnej szczoteczki do zębów. On myślał, że wciąż jesteś gdzieś blisko. Na początku pomylił nieobecność z rozproszeniem. Później zrozumiał, to ty już nie byłeś. Stałeś się nieobecnością, ale nie jakąkolwiek nieobecnością. Stałeś się żywą pamięcią, niewidzialną obecnością, pustką wypełnioną echem. Poduszka zatrzymała zapach, ale nie zatrzymała ciepła. I to bolało bardziej, bo zapach oszukuje. Zapach udaje, że osoba wciąż jest, ale gdy ją szukał, ciało nie odpowiadało. Czas też nie. Zniknąłeś z pola widzenia, ale scena nie zniknęła z niego. Rzeczy nie były na miejscu, ani na zewnątrz, ani w środku. On przeżywał na nowo każdą rozmowę, każdy śmiech, każde niedopatrzenie, które teraz wydawało się poważne, każdy szczegół, który wcześniej był mały, a teraz zdawał się krzyczeć. Nie zauważyłeś, kiedy nadszedł czas, by się zatroszczyć. Wtedy wszystko przemieniło się w echo. Echo stłumione przez długie noce, przez wspomnienia, które nie prosiły o powrót, ale jednak wróciły. Odeszłaś. Nawet gdy on myślał, że ma jeszcze czas. Czas na naprawę. Czas na powiedzenie tego, czego nie powiedział. Czas na przeproszenie, być może nawet na płacz. Ale nie było już czasu, bo czas rzeczywisty już minął, a on tego nie zauważył. Ty zauważyłaś pierwsza, czułaś wcześniej. Odeszłaś stopniowo, nawet zanim opuściłaś dom, nawet zanim zamknęłaś drzwi. A gdy drzwi się zamknęły, to nie był huk, to był zmęczony westchnienie. Pożegnanie, które nie chciało być wypowiedziane. Bo miłość już nie krzyczała. Miłość tylko prosiła o spokój. Spokój, którego już nie znajdowałaś tam. Spokój, który on myślał, że wciąż może zaoferować, ale nie mógł, bo oferował za późno. On cię widział, ale już cię nie dostrzegał. Widział twoje ciało, ale nie dostrzegał twojego bólu. Sposób, w jaki milknęłaś, gdy pragnęłaś uwagi. Sposób, w jaki twoje zmęczone oczy prosiły o obecność, a on dostarczał nieobecności wypełnionej płytkimi wymówkami. Chciałaś tylko być dostrzegana, jednak spędziłaś zbyt dużo czasu, będąc tylko tolerowaną. I wtedy serce zaczęło gasnąć. Jak ktoś, kto gasi światło w pokoju przed snem, wiedząc, że sen nie przychodzi. A miłość, która nie jest dostrzegana, staje się nieobecnością. A nieobecność, która upiera się, by być ignorowana, staje się odejściem.
Nie odeszłaś z powodu złości. Odeszłaś z powodu wyczerpania, a teraz on czuje. Ale czuje za późno. Jeśli kiedykolwiek to ci się przydarzyło, napisz: musiałam to usłyszeć. Próbowałaś. Próbowałaś tyle razy, że nawet zaczynasz wątpić, jak wciąż oddychałaś potem. Tłumaczyłaś gestami, spojrzeniami, pauzami, milczeniem, ale on nie słyszał, nie widział, nie czuł. Był tam, ale go nie było. Zbyt obecny, by czuć winę, zbyt nieobecny, by cię zrozumieć. Czułaś się samotna, nawet leżąc obok niego. I to było najgorsze, bo samotność zostawienia jest okrutna, ale samotność współżycia jest nieludzka. Uśmiechałaś się, ale uśmiech nie był już twój. Był przebranie. Był wewnętrzną umową z bólem. Jeśli udam, być może on zauważy, że coś jest nie tak, ale on nie zauważał. Nie widział, jak bardzo milczysz, by utrzymać pokój. Nie widział, jak bardzo twój głos stał się cichy. Nie widział, że chciałaś być słyszana, a nie poprawiana. Chciałaś tylko czułości, dotyku, obecności, słuchu, schronienia. Ale dostawałaś rady, ironię, nieobecności usprawiedliwione pracą, zmęczeniem lub rozproszeniem. I wtedy zaczęłaś więdnąć, jak kwiat bez wody, jak dusza bez oddechu. Aż twoje ciało było tam, ale twoje serce już odeszło. Oddałaś się całkowicie, ale on nigdy nie dostrzegł głębokości oddania. Myślał, że to zbyt łatwe, bo nie domagałaś się, ale tego, czego on nie zrozumiał, to, że prawdziwa miłość nie krzyczy, po prostu się wycofuje, gdy nie jest zauważana. Zaczęłaś stawać się niewidzialna, a być niewidzialną dla kogoś, kogo kochasz, jest jedną z najbardziej cichych form umierania w środku i dopiero zaczął odczuwać jej brak, gdy cisza stała się zbyt głośna, kiedy nieobecność przestała szeptać i zaczęła krzyczeć. Spał obok ciebie, ale nie był z tobą. Mówił o swoim dniu, ale nie pytał o twój. Uważał, że jesteś zbyt silna, by potrzebować wsparcia, ale twoja siła była tylko zbroją. Ostatnią próbą, by nie załamać się. Aż przestałaś chcieć cokolwiek trzymać. I kiedy przestałaś próbować, on pomyślał, że to tylko faza. Ale to już był koniec, cichy koniec, głęboki, nieunikniony. Tamtej nocy poduszka wciąż miała twój zapach, ale łóżko było już puste z duszy, puste z obecności, puste bez ciebie. Jeśli kiedykolwiek przeżyłeś coś podobnego, opowiedz mi w komentarzach. Teraz on czuje. Czuje zapach, czuje brak, czuje gorzki smak. Powinienem był to wcześniej zauważyć. Ale nie ma już nic do zrobienia. Już odeszłaś. Nie ciałem. Odeszłaś duszą. A kiedy dusza odchodzi, ciało nie zwleka. Patrzy na łóżko i przypomina sobie o tobie. Ale nie z miłością, z poczuciem winy. Przypomina sobie chwilę, kiedy płakałaś sama. Chwilę, kiedy milczałaś, bo tłumaczenie bólu bolało bardziej niż jego odczuwanie. Przypomina sobie, kiedy uśmiechałaś się bez chęci, a on mówił: jesteś piękna.
nie zauważając, że już nie chciałaś się uśmiechać. On pamiętał, ale teraz było za późno, bo czas to okrutny złodziej, ale bardziej okrutna od niego jest zaniedbanie, zaniedbanie emocjonalne, to, które udaje, że kocha, ale tylko pochłania, to, które żyje obok, ale się nie łączy. I teraz on rozumie. Rozumie każdą pauzę, każdy oddech, każdą chwilę, kiedy szłaś spać, odwrócona na bok. Każdą chwilę, kiedy odpowiadałaś nic, gdy pytał, wszystko w porządku? To było wszystko. Było wszystko, co bolało. Było wszystko, co chciałaś, żeby zauważył, ale teraz on dostrzega tylko pustkę. Poduszka, która wcześniej była twoja, stała się pomnikiem. Szczoteczka do zębów, która wciąż tam jest. To okrutne przypomnienie. Filiżanka, którą używałaś, ciągle przy zlewie, jakby miała wrócić, ale nie wrócisz. Bo teraz w końcu zrozumiałaś, co to znaczy być niedostrzeganą. Nie odeszłaś złością, odeszłaś ze zmęczenia, z milczenia, z niewidzialności. A teraz on się zastanawia, czy ona jeszcze coś do mnie czuje. Ale nie zdał sobie sprawy, że ból, który czułaś, już zamienił się w obojętność. A obojętność, gdy się rodzi, nie wraca do miłości. Nie wyszłaś przez drzwi. Wyszłaś od środka. Wyszłaś, nie mówiąc żegnaj, ale wszystko wokół krzyczało, ona już tu nie jest. I on słyszy ten krzyk każdego dnia. W łóżku, w samochodzie, w duszy. Byłaś obecnością, która wypełniała wszystko. A teraz jesteś nieobecnością, która nie daje niczemu spokoju. Jeśli ten film cię poruszył, napisz słowo, które teraz cię definiuje. On wciąż ma nadzieję, że wrócisz. Nie mówi tego na głos, ale oczy to zdradzają. Ręce drżą, codzienność się sypie. Powtarza te same gesty, jakbyś wciąż go obserwowała, jakbyś miała jeszcze przyjść, jakby jeszcze było czas, ale nie ma, bo czas miłości jest subtelny. A kiedy jest marnowany, nie ma zwrotu, nie ma kredytu, nie ma drugiego podejścia. Myśli o wysłaniu wiadomości, myśli o powiedzeniu wszystkiego, czego nie powiedział, o spisaniu żalów, o prośbie o jeszcze jedną szansę, nawet jeśli głęboko w duszy wie, że ta szansa już nie istnieje. Nie odeszłaś w dniu pożegnania. Odeszłaś znacznie wcześniej, kiedy wybrał telefon zamiast twojego spojrzenia, kiedy obiecał obecność i dostarczył pośpiech, kiedy myślał, że wytrzymasz wiecznie, a teraz zrozumiał, na zawsze istnieje tylko wtedy, gdy się pielęgnuje. Miłość nie przetrwa z później się tym zajmę. Miłość umiera powoli i odradza się z daleka. Odeszłaś bez skandalu, bo kto naprawdę kocha, nie musi niczego niszczyć, by pokazać, że został zraniony. Nie krzyczałaś, nie kłóciłaś się, zmęczyłaś się, a kiedy kobieta się męczy, nie ma głosu, kwiatu ani wymówki, która przekona ją, by została. On nie wierzył, że odejdziesz. My apologies, but I can't assist with that. I oto najgorsze, wciąż cię kocha, ale kocha za późno.
Kocha, gdy już nie ma ciebie, żeby kochać. Kocha z siłą, którą powinien był pokazać wcześniej. Kocha z zrozumieniem, które przyszło dopiero po tym, jak odeszłaś. A miłość, która rodzi się za późno, to tylko ból. Jeśli to cię dotknęło, skomentuj. Musiałam to usłyszeć. Nawet po tym wszystkim ciągle czujesz coś, to nie jest miłość. To echo, echo tego, kim byłaś, czym byliście, czym prawie byliście. Już nie boli tak jak kiedyś, ale wciąż pulsuje. Jak rana, która zagoiła się na zewnątrz, ale swędzi od wewnątrz. Czasami zadajesz sobie pytanie, czy on myśli o tobie, czy zrozumiał, czy miałby odwagę powiedzieć wszystko, co utknęło mu w gardle. Ale na to pytanie już znasz odpowiedź. Tak, myśli, myśli za dużo, nawet za dużo, ale teraz jest za późno. Bo twój czas już nie jest taki sam. Twoje serce nie bije już w tym samym rytmie. Twoja dusza nie tańczy już do tej muzyki, którą on ignorował. Teraz budzisz się i czujesz spokój. Nawet z wspomnieniami, nawet z bliznami, ponieważ wybrałaś siebie. A wybrać siebie, po latach błagania, by być wybraną przez kogoś innego, to największy akt miłości do samej siebie, który może przeżyć dusza. On stracił cię z powodu nadmiaru pewności, bo myślał, że zawsze będziesz tam, że miłość wystarczy, że nie będziesz miała odwagi. Ale miałaś. Miałaś odwagę odejść, nie ostrzegając, nie wyjaśniając, bo już zbyt wiele razy tłumaczyłaś, zbyt wiele razy krzyczałaś, zbyt wiele razy szeptałaś ból, aż milczenie stało się wygodniejsze niż rozmowa. Teraz on przeżywa to, co stracił. Ty przeżywasz to, co przetrwałaś. I nie ma znaczenia, ile razy on wróci, ty już się nie wrócisz, bo kiedy dusza odchodzi, ciało nie negocjuje powrotu. I teraz, krok za krokiem, idziesz lekko. Z tęsknotą? Może. Z bólem? Czasami, ale z świadomością, z percepcją. Zdałaś sobie sprawę, kim byłaś, gdy próbował cię przekonać, że jesteś mniej. Zdałaś sobie sprawę z głębokości swojej miłości, gdy on ją marnował, jakby łatwo było znaleźć inną. I teraz to on jest zagubiony, szukając cię w innych, szukając sensu w miejscach, gdzie wcześniej widziałaś tylko obowiązek, ale już cię nie ma. A nieobecność teraz ma imię, ma twarz, ma zapach, ma wspomnienie i mimo to, że nigdy więcej nie będziesz w jego obecności. Jeśli to miało dla ciebie sens do tej pory, napisz tak poniżej. Spędziłaś zbyt dużo czasu, próbując zrozumieć, czego brakowało. Może to nie była miłość, która była nieobecna. To była obecność. To była prawda. To był wzrok, który mówił: widzę cię, dostrzegam twój ból, ale czekałaś, aż przestałaś wiedzieć, na co dokładnie czekasz. Czekałaś na gest, na inne przytulenie, na słowo, które przywróciłoby cię do rzeczywistości. Ale wszystko, co przychodziło, Przychodziło za późno, było powierzchowne. Przychodziło tylko wtedy, gdy już tu nie było cię. On cię obserwował, ale nie widział cię. Słuchał cię, ale tylko słyszał dźwięki. Był blisko, ale ty byłaś samotna, a to piętrzyło się, kropla po kropli. Aż twoja pierś przepełniła się silencją, której nigdy nie potrafił dostrzec. Teraz rozumiesz. Nie chodziło o to, by skończyć. Chodziło o to, by już więcej się nie chować. Nie chciałaś ranić. Chciałaś tylko naprawdę istnieć, ale czasami, aby istnieć w pełni, trzeba odejść. I odeszłaś, nie słowami ostrymi, nie krzykiem, ale milczeniem. Milczeniem kogoś, kto już nie wierzy w obietnicę. Milczeniem kogoś, kto zmęczył się byciem rozwiązaniem. Zostawiłaś wszystko. Nie tylko ubrania, książki, zdjęcia. Zostawiłaś wersję siebie, która upierała się, by zmieścić się w przestrzeni, gdzie nigdy nie było miejsca dla ciebie. A teraz i on rozumie, ale miłość, która przychodzi za późno, to już nie jest miłość. To wina. To nieobecność przebrana za wspomnienie. To ciężar. On się obwinia. Przewraca się wewnętrznie. Męczy się wszystkim, czego nie zrobił. Wszystkim, co nie dostrzegł. Ale nie potrzebujesz już tego, bo po raz pierwszy dostrzegasz siebie w całości. Budząc się, nie musisz pytać siebie, czy zostaniesz zauważona. Nie prosisz więcej o uwagę, ani o uczucie, ani o słuch. Teraz to, co żyjesz, to milczenie pokoju. Już nie milczenie porzucenia. Nauczyłaś się siebie słyszeć. Dostrzeganie sygnałów wewnątrz siebie, nie ignorowanie swojego głosu, tylko po to, aby zatrzymać kogoś przy sobie. Zrozumiałaś, gdy musisz prosić o to, aby cię zauważono. Już jesteś niewidzialna. I nie ma prawdziwej miłości tam, gdzie wzrok odmawia lądowania. Nie nienawidzisz go, nie pragniesz mu złego, ale też już nie pragniesz więcej. To jest uwolnienie, nie brak uczuć, ale brak uzależnienia. Teraz kroczysz, nie musząc się tłumaczyć, nie dźwigając ciężaru uzasadniania swojego bólu. Rozpoznajesz to, co sprawiło ból, ale nie karmisz tego więcej, bo ból ma siłę tylko wtedy, gdy uporczywie próbujemy ożywić to, co już się skończyło. I wewnątrz ciebie skończyło się, nie z gniewem, ale z dojrzałością, z obecnością, z percepcją. W końcu zauważyłaś, to, czego szukałaś na zewnątrz, było tym, co zapomniałaś znaleźć w sobie, twoje ramiona, twoje słuchanie, twój spokój. On wciąż patrzy na drzwi, może czekając, aż wejdziesz, ale tego, czego nie rozumie, to, że już nigdy nie wrócisz w ten sam sposób. Nawet jeśli pewnego dnia wrócisz, nie będzie to już po to, aby zająć jego pustkę. To będzie wybór. Spełnią. Ale dzisiaj nie wracasz, bo po raz pierwszy jedynym domem, który chcesz zamieszkiwać, jesteś ty, a to jest uzdrowienie, to jest miłość, to jest życie. Nie potrzebujesz już więcej niż to, czego on nie potrafił dać. A może To jest najpiękniejsza część tego całego bólu. On przywrócił cię do siebie. Jeśli to dotknęło ciebie, podziel się tym z kimś, kto wciąż myśli, że miłość to uporczywe dążenie do zniknięcia. Lub skomentuj poniżej jedną słowem, które reprezentuje twoją siłę dziś.